Witam w kolejnym filmie z serii materiałów pomocniczych przeznaczonych do nauki choreografii formy Yilu praktycznej metody stylu Chen taijiquan. Jeśli nie widziałeś poprzednich odcinków, link do playlisty z całą serią znajdziesz w opisie filmu. Dzisiaj z całej sekwencji osiemdziesięciu jeden ruchów pokażę ruchy od sześćdziesiątego pierwszego do siedemdziesiątego, najpierw płynnie, a potem z zatrzymaniami i liczeniem poszczególnych faz tych ruchów. Zapraszam. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam nadzieję, że film ten pomoże Wam w nauce choreografii formy. Dajcie o tym znać w komentarzach. A ja dziękuję za oglądanie i zachęcam do subskrybowania kanału. Dziękuję.
Przeznaczonych do nauki choreografii formy Practical Method yilu. Nie, to, to, to jest poprzednie, muszę się skupić, czekaj. Przeznaczonych do nauki choreografii. Dwa, trzy. Wiedziałem, że tak będzie. Raz, dwa, raz.
Super.
Dziękuję.